Nie przypuszczałam, że zwykłe letnie popołudnie w Kołobrzegu, spokojnym, nadmorskim mieście pełnym zapachu sosny i morskiej bryzy, może odmienić moje życie na zawsze. Mój mąż wyjechał tego ranka do Frankfurtu. Kolejny wyjazd służbowy, kolejny hotel, kolejne godziny spędzone w samotności. Niby się nie skarżyłam, ale cisza w naszym mieszkaniu na parterze stawała się z dnia na dzień coraz cięższa. Nie umieliśmy już rozmawiać. A może to ja przestałam próbować? Był piątek. Słońce wlewało się do salonu przez cienkie firanki, malując wzory na drewnianej podłodze. Zaparzyłam kawę, jak co dzień, ale dziś smakowała inaczej. Może to ja już smakowałam inaczej? Usiadłam na tarasie, patrząc na ogród, w którym kwitły róże, a stare drzewo wiśni delikatnie szumiało pod wpływem lekkiego wiatru. Nagle dzwonek do drzwi. Nie spodziewałam się nikogo. Serce zabiło mocniej. Otworzyłam. Cześć, Lena, uśmiechnął się Michał. Miał na sobie lnianą niebieską koszulę, lekko rozpiętą i jasne spodnie. W ręce trzymał skrzynkę z narzędziami. Miał dwa dni zarostu i ten sam zapach co zawsze, mieszanka drzewa sandałowego, soli morskiej i męskiej pewności siebie. Michał, stary przyjaciel z czasów studiów w Krakowie. Znaliśmy się od lat, ale ostatnio widywaliśmy się rzadko. Twierdził, że przechodził obok i przypomniał sobie, że mój mąż wspominał o zepsutej gniazdce w kuchni. Nie zaprzeczyłam. Po prostu wpuściłam go do środka. Usiadł na kolanach obok ściany i zaczął coś dłubać przy kontaktach. Obserwowałam jego ruchy zbyt uważnie. Palce długie, pewne. Koszula przylepiona do pleców. Linia karku. Wciągałam wzrok jak powietrze, którego brakowało mi już od dawna. Chcesz coś do picia? Zapytałam, żeby zająć ręce. Jeśli ty też, uśmiechnął się bezczelnie. Podałam mu białe wino. Wyszliśmy na taras. Nad nami winorośl, obok nas cisza i ciepło czerwcowego popołudnia. Rozmawialiśmy jak dawniej o filmach, o książkach, o tym, czego nigdy nie odważyliśmy się sobie powiedzieć. Jego spojrzenie było inne. Nie oceniał mnie. Nie oczekiwał niczego. Po prostu patrzył tak, jakby widział mnie naprawdę. Kiedy sięgnął po latarkę, leżała tuż przy jego dłoni, poprosił, żebym mu ją podała. Nasze ręce się dotknęły. Trwało to zaledwie sekundę, ale coś między nami drgnęło. Nie cofnęłam się. Gdy wstał, jego koszula uniosła się lekko. Zobaczyłam skrawek skóry na jego brzuchu.
Mój wzrok tam uciekł bez pytania. Wrócił i stanął przy mnie, opierając dłoń o oparcie krzesła. Jesteś sama, prawda? Nie odpowiedziałam. Tylko patrzyłam. I to wystarczyło. Bo czasem milczenie mówi wszystko. Dotknął mojej twarzy. Czułam jego palce, jakby badały moje emocje. I wtedy... Nie powinniśmy. Ale to się stało. Nie wiem, czy to ja zrobiłam pierwszy krok, czy on. Po prostu nasze usta spotkały się gdzieś pośrodku tej ciszy, która już nie była milczeniem, ale pragnieniem. Pocałunek był ciepły, delikatny, a jednak pełen głodu, jakbyśmy całowali się po raz pierwszy i ostatni jednocześnie. Jego ręka przesunęła się po moim karku, a ja poczułam dreszcz tak intensywny, że musiałam zamknąć oczy, żeby nie wypaść z rzeczywistości. Nie było w tym pośpiechu. Michał był ostrożny, jakby dotykał czegoś kruchego. Może tak właśnie widział mnie nie jako cudzą żonę, ale jako kobietę, która dawno zapomniała, jak to jest być pożądaną. Moja sukienka olniana, biała, zapinana na guziki była jak zaproszenie do powolnego odkrywania. Czułam, jak jego palce zatrzymują się na materiałach, badają fakturę tkaniny i ciepło pod nią ukryte. Ale nie zdejmował jej. Tylko rozpiął najwyższy guzik, palcami muskając moją obojczykową linię. Lena, wyszeptał tuż przy moim uchu. Nie powinniśmy. Ale chcemy, odpowiedziałam ja, zanim zdążył skończyć. Czuliśmy każdy milimetr tej bliskości przez tkaniny, przez oddechy, przez spojrzenia. Jego ciało było przyjemnie ciepłe, a gdy przyciągnął mnie do siebie mocniej, zdałam sobie sprawę, że ten moment zmieni wszystko. Weszliśmy do salonu. Moje stopy boso dotykały chłodnych paneli. Światło prześwitywało przez firany, tworząc miękkie refleksy na ścianach. On usiadł na sofie, a ja powoli podeszłam do niego i usiadłam okrakiem na jego udach, nasze twarze zaledwie centymetry od siebie. Ręce Michała trzymały mnie za biodra, ale nie napierał. Czekał. Dawał mi przestrzeń. To ja przejęłam inicjatywę, moje usta badały jego szyję, linia szczęki, ucho. Czułam jego oddech przyspieszający, ręce lekko drżące od napięcia. W tym momencie nie istniało nic poza nim i mną.
Wszystko było przy tym zmysłowe, ale nie wulgarne. Nawet gdy jego palce sunęły się niżej, dotykając materiału moich pończoch, czułam, jakby czytał mnie jak książkę, szanując każdą stronę. W jednej chwili wstał i uniósł mnie na rękach. Zaniósł do sypialni, którą znał z przeszłości. Kiedyś piliśmy tu wino i słuchaliśmy jazzu. Teraz w tej samej przestrzeni jego ciało wtulało się we mnie, jakby nigdy nie miało odejść. Ale wtedy dźwięk. Dźwięk telefonu. Mój. Dzwonił mąż. Nie odebrałam. Patrzyłam tylko na ekran i czułam, jak ręka Michała zatrzymuje się na moim biodrze. Jego spojrzenie spotkało moje. Wiedzieliśmy, że przekroczyliśmy granicę. I że nie będzie już powrotu. Leżałam w pościeli, a obok mnie pusta poduszka. Michał wstał wcześniej, nie zostawiając po sobie żadnych słów, tylko ciepło jeszcze wyczuwalne na prześcieradle i zapach jego skóry na mojej. To nie był wstyd. Nie był też żal. To było przebudzenie. Jakby przez jedną noc ktoś zdjął ze mnie warstwę, którą latami zakładałam każdego ranka, żona, grzeczna, spokojna. A pod spodem ja. Kobieta, która jeszcze potrafiła czuć. Z kuchni dobiegł dźwięk ekspresu. On jeszcze był. Znalazłam go przy oknie, z filiżanką kawy. Patrzył na ogród, jakby próbował zapamiętać każdą linię, każdy liść, każdą sekundę, która właśnie się kończyła. Zrobiłem ci kawę, powiedział, nie odwracając się. Dziękuję. Wzięłam filiżankę, usiadłam obok niego. Byliśmy blisko, ale tak bardzo już oddzieleni. Rozumieliśmy, że to było coś większego niż kaprys, ale i coś, czego nie da się po prostu wpleść w codzienność. Będziesz o tym żałować? Zapytał. Pokręciłam głową. A ty? Nie odpowiedział od razu. Nie. Ale wiem, że powinniśmy zapomnieć. W tej chwili to właśnie te słowa były jak nóż. Zapomnieć? Jak można zapomnieć zapach skóry, dotyk dłoni, ten szept pod skórą, który budził ciało z letargu? Kiedy wychodził, pocałował mnie w czoło. Jakby był już kimś innym, nie kochankiem, tylko wspomnieniem. Zamyśliłam się, obserwując drzwi, które się za nim cicho zamknęły. Nie płakałam.
Nie umiałam. Zbyt dużo emocji krążyło we mnie, by mogły wypłynąć. Dni później starałam się wrócić do rutyny. Pranie, zakupy, wiadomości w tle. Mąż wrócił jak zwykle, z prezentem z lotniska i wyuczoną czułością, której kiedyś wierzyłam. Dotknął mnie w nocy. Jakby nic się nie stało. Jakby nie zauważył, że moje ciało już nie należy do niego. Najgorsze było jednak lustro. Patrząc na siebie, nie widziałam tej samej kobiety. Widziałam tę z tamtego popołudnia. Z tamtej nocy. Moje oczy były inne, głębsze, może ciemniejsze. Na mojej szyi wciąż była niewidzialna ścieżka, którą zostawiły jego usta. Wieczorem znalazłam coś pod poduszką. Mały bilecik. Jego pismo. Nie zapomnę ani chwili. Ty też nie zapomnij. Serce zadrżało. Spaliłam go. Papier zniknął w płomieniu. Ale popiół? Popiół zostaje. Od tamtej nocy minęły trzy tygodnie. Każdy dzień był próbą udawania, oddychania, zapominania. Ale nawet najlepsza aktorka nie potrafi grać roli, której nienawidzi. Mój mąż, Piotr, nie zauważył niczego. Albo nie chciał zauważyć. Przynosił róże, jak zawsze po podróży. Czerwone, banalne. Kiedyś paczniały nadzieją. Teraz paczniały obowiązkiem. Gotowałam z uśmiechem. Zmywałam naczynia. Spałam z nim w jednym łóżku, czekając, aż zaśnie, by wreszcie zasłonić twarz dłonią i nie pozwolić łzom popłynąć zbyt głośno. Bo w mojej głowie wracał on. Michał. Czasami przechodziłam inną ulicą, tylko po to, by nie minąć jego samochodu. Czasami wpatrywałam się w ekran telefonu, czekając na dźwięk, który nie nadchodził. Ale nie blokowałam go. Zostawiłam przestrzeń. Jakby jakaś część mnie chciała, by wrócił. Choćby jako cień. I wrócił. W najmniej oczekiwanym momencie. Był czwartek. Siedziałam w lokalnej kawiarni w centrum Opola, popijając cappuccino. Na sobie miałam beżowy płaszcz, czarne rajstopy, sukienkę z miękkiego materiału, który opinał mnie w talii, ale był długi aż za kolano. Buty na niskim obcasie, klasyczne. Delikatna broszka od babci przypięta do kołnierza drobiazg, który przypominał mi, kim byłam zanim zaczęłam się gubić. Lena?
Podniosłam wzrok. Michał. Miał na sobie ciemną kurtkę, granatowy szalik i spojrzenie, które znałam aż za dobrze. Usiadł obok mnie bez pytania. Przez kilka sekund nie potrafiłam wydobyć z siebie głosu. Przepraszam, powiedział cicho. Nie powinienem był tak po prostu zniknąć. Nie powinieneś był też wracać. Ale powiedziałam to z taką miękkością, że nawet ja sobie nie uwierzyłam. Rozmawialiśmy. O pogodzie. O jego nowej pracy. O serialu, który polecał mi kiedyś i którego nie obejrzałam, bo nie chciałam kojarzyć go z nim. O wszystkim. Tylko nie o nas. Ale oczy mówiły coś innego. Na pożegnanie przytulił mnie. Dłoń spoczęła na moich plecach trochę zbyt długo. Moje serce biło jak oszalałe. Czułam, jak mój zapach zostaje na jego płaszczu, a jego na mojej szyi. Nie powiedzieliśmy sobie jeszcze wszystkiego, szepnął. A potem odszedł. Tego wieczoru w domu rozlałam zupę. Rozlałam ją, bo moja ręka się trzęsła. I po raz pierwszy od lat nie zakryłam łez. To miał być spokojny wieczór. Piotr zamówił sushi, włączył film, którego nawet nie pamiętam. Siedzieliśmy na kanapie, ciało przy ciele, a jednak z tysiącem kilometrów ciszy między nami. I wtedy telefon. Nie mój. Jego. S M S. Widziałem ją dziś. Wiesz, że ona nie jest tylko twoja? Zamrugałam. Nie byłam pewna, czy dobrze przeczytałam, ale Piotr był zbyt zajęty telefonem, by ukryć szok. Zbladł. Kto to? Zapytałam cicho. Pomyłka, rzucił. Przeczytaj na głos. Nie zrobił tego. Wstałam. Nogi mnie niosły do sypialni, ale głowa wracała do tego jednego słowa, też. To oznaczało, że nie tylko ja, że nie tylko ja miałam sekret. W szufladzie nocnej znalazłam stary telefon Piotra. Nie wyrzucił go. Włączyłam. Hasło? Data naszego ślubu. Oczywiście. Czego on nigdy nie zmienił, to był pozór stabilności. Ale nie pozory nas zdradzają. Zdradza brak szczegółu. W skrzynce wiadomości do kobiety. Innej. Nie jednej. Kilku.
Zdjęcia. Miejsca. Słowa. To nie ja zaczęłam ten rozpad. To nie ja zdradziłam pierwsza. To nie ja szukałam obcych ramion, by coś udowodnić. Ale ja to zakończyłam. Wróciłam do salonu. Spojrzałam Piotrowi prosto w oczy. Trzymał kieliszek z winem, jakby miał go za chwilę roztrzaskać. Od kiedy? Zapytałam. Lena, nie rób sceny. Od kiedy? Prawie rok, wyznał, spuszczając wzrok. Prawie rok. Rok teatru. Rok kłamstw. Rok, kiedy przytulał mnie, ale myślał o innej. I nagle wszystko stało się jasne. Zebrałam się. Spakowałam walizkę. Spokojnie. Bez łez. On stał jak sparaliżowany. Wiedział, że nie ma już żadnej wersji wydarzeń, która go wybieli. Zadzwoniłam do Michała. Nie odebrał. Wysłałam es em es. Wszystko się wydało. Ale teraz już nie boję się być prawdziwa. Jeśli to, co między nami, było czymś więcej, spotkaj się ze mną jutro, godzina dziewiętnasta, ta sama kawiarnia. Zasnęłam na sofie. Samotna. Wolna. Następnego dnia przyszłam do kawiarni wcześniej. Siedziałam w tym samym miejscu. Zamówiłam cappuccino. Minęło dziesięć minut. Dwadzieścia. Czterdzieści pięć. Drzwi się otworzyły. To nie był Michał. To był kurier. Koperta z moim imieniem. W środku. Nie teraz. Ale kiedyś. Gdy wszystko ucichnie. M. A pod spodem, odręcznie. P S Twój dotyk zostanie ze mną na zawsze. Zamknęłam oczy. To był koniec. Albo początek. Jeszcze nie wiem. Ale wiem jedno. Tylko ty, który słuchasz tej historii, możesz odpowiedzieć na pytanie. Czy zdrada to grzech, jeśli była odpowiedzią na inny grzech?